Witam bardzo serdecznie na bardzo specjalnym wieczorze. Specjalny, specjalnie, on jest tak bardzo specjalny dla naszych dzieci. A, a to dlatego, że wraz ze swoją opiekunką, panią Stefanią Hejnowicz, dzieci przygotowały pastorałkę pana Leona Schillera. To pastorałka, która ma już swoje sto lat, jest jedną z najważniejszych sztuk polskiego teatru. Moi Państwo, Czesław Miłosz napisał kiedyś, że ta pastorałka, fragment której za chwilę zobaczycie, jest równie ważna dla języka polskiego jak Pan Tadeusz. Ja sprawdzałem to kilka razy, bo nie dowierzałem, ale rzeczywiście tak było. Moi Państwo, już za chwilę przed Państwem nasi młodzi adepci sceny z Tulec, Kleszczewa i innych wsi w naszej gminie. Organizatorem jest parafia Tulce i gmina Kleszczewo. Zapraszam.
Bądź pozdrowiona Mario, niepokalana Lilio, w domku Twego podwoi, dziewostwom, dziewostwom stoi.
Cóż za weselne wołanie, mąci psałterza czytanie. Idźcie i nędzy swaty, odejdźcie od mojej chaty.
Zdrowa bądź, Maria Panna, pełna łask, wdzięczna Lilia. Pan z Tobą już od stworzenia, nie lękaj się pozdrowienia.
A jakożeś wszedł tu, panie, zamknione było mieszkanie.
Nie bój się, Maria, łaskiś dostąpiła, bo
Bo czas nadchodzi, że się nam narodzi, którego mi zwiastował anioł, gdy mnie pozdrawiał.
Ach, teraz w miasteczku i lada domeczku trudno o kącik będzie, bowiem ciżba ludu wszędzie. O Panno miłościwa i duchowna żono, kędyż cię zaprowadzę srodze utrudzoną, kędyż znajdę schronienie dla Twej świętej głowy.
O Józefie staruszku, opiekunie drogi, wystarczyłby mi dzisiaj pokoik ubogi, gdzieby skoro wybije ta godzina miła, skarb mój najkosztowniejszy w kolibkę włożyła.
Nie alteruj się, proszę, Panno świętobliwa. Pójdę szukać, gdzie tutaj gospoda poczciwa. Pokój wam, dobrzy ludzie, otwórzcie podwoje. Niechajże ja z tą panną na chłodzie nie stoję.
Ej, nie pukajcie, stary, mam ja gości dosyć. Na próżno mnie będziecie o gościnę prosić. Sama ci ja w gospodzie nie mam miejsca swego. Taki naród się zwalił tu dnia dzisiejszego.
Przyniosłam ci, babuśku, Boga.
Nieśli panę ubogą strudzoną wielką drogą. Oto pałac przed nami możnego szlachcica. Zobaczym, czy ugości matkę królewicza. Pokój wam, panie bracie, otwórzcie podwoje. Niechajże ja z tą panną na chłodzie nie stoję.
Nad głową poszukać innemu. Fora z mojego dwora, nie gadam z przybłędy.
O, jako nieużyty był ten pan bogaty, pójdźmy szukać Marii.
Kolędujmy dzieciąteczku wesoło jak trzeba.
Hojże, hojże, Panie Jezu, hojże, hojże, hoc, hoc. Będzie śpiewać salty, czynić przy jasełkach całą noc. Hojże, hojże, Panie Jezu, hojże, hojże, hoc, hoc. Będzie śpiewać salty, czynić przy jasełkach całą noc. Potem poleci zwiastować wesołą nowinę, że Maryja jego matkę powiła dziecinę. Hojże, hojże, Panie Jezu, hojże, hojże, hoc, hoc. Będzie śpiewać salty, czynić przy jasełkach całą noc. Hojże, hojże, Panie Jezu, hojże, hojże, hoc, hoc. Będzie śpiewać salty, czynić przy jasełkach całą noc.
O Józefie!
Czego chcecie?
Powiedz nam, czemu Jezus...
A tyś to już! Dalibóg ci pono!
A kędy dzieciąteczko? Gdzie spoczywa ono?
Leży przecież w jasełeczkach, w tej oto stajence.
A cóż zaś takie komnaty, panience?
A jaka piękna stoi przy niem panieneczka.
Staruszek też pilnuje tego dzieciąteczka.
Klęknijcie teraz wszyscy przed świętym dzieciątkiem, a co ja prawić będę, powtórzcie porządkiem. Salve śliczne pachole, a cóż się to stało?
Nie tylko królowie na wozie, na wozie. Jedziemy z kapelą, niech nas rozweselą na brodzie, na brodzie. Graj, mówi Jezus, Bartku, swoje wspólnie dzieci, tylko was nastroje.
Za kolędę dziękujemy. Zdrowia, szczęścia winszujemy na ten nowy rok. Bądźcie Państwo szczęśliwymi oraz błogosławionymi na ten nowy rok.
Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, ziemi. Oddawali swe ukłony w pokorze, Tobie serca ochotnego, o Boże. Chwała na wysokości, chwała na wysokości.